Siema ludziska, dzisiaj kolejna wyprawa. Grzybobranie. Będzie grzybobranie. Jest jeszcze ciemno. Nie wiem, czy jeszcze mnie w ogóle widać, ale samochód stoi. Zaparkowałem przed lasem, bo w lesie do lasu nie wolno wjeżdżać, bo można zarobić mandat. Podobno 500, ale nie jestem pewny, także wchodzę do lasu. Mam nadzieję, że coś znajdę. Tym razem nie złowię znowu. Trzymajcie kciuki. Chcę złowić troszeczkę prawdziwków. Czy się uda, nie wiem, także zobaczymy. Jeszcze ciemno, ale pierwszy grzyb jest. Co prawda duży, ale jest. O, tam jest drugi, coś się przewrócił. Jest, zobaczcie. Taki malutki, fajny grzybeczek. Ja już tu troszeczkę rydzy, opieniek, jakiegoś prawdziwka mam. Ale mnie interesują właśnie te. Ej, tu się coś skrywa. Chyba jest kolejny. Nie, to nie grzybek, ale ten jest piękny. Szukam jeszcze i może jeszcze coś znajdę, ale są grzyby. Tu się skryły dwa. Dwa obok siebie. Trzeci jest tam, super. Ciekawe, czy jeszcze coś tu jest. W okolicy jeszcze jeden się schował. Chodź tutaj. Piękność. Piękny grzybek. Obierzemy i do wiadereczka. Są następne, zobaczcie, tu między gałęziami. Tam jest kolejny pod gałęzią. I jeszcze tu jest piękny. Ale się kryje. No, a tu mamy podgrzybeczki piękne, zobaczcie. Cyk. I cyk. Ładny zbiór. Zobaczcie, tu idę takim wąwozikiem, a tutaj stoi grzybek. Jaki piękny. Patrzcie, w piaseczku taki grzybeczek piękny. O kurde. Takie chodzenie po takich właśnie wąwozikach to ja lubię. Ej, ja tak patrzę, idę sobie, a tu taki grzyb stoi. Zobaczcie tam. Widzicie go? Jak tu się do niego dostać? Chodź tutaj, grzybu. O, piękny jesteś, zobaczcie. Taki grzyb. Piękny prawdziwek. Cudowny. Kurde. Zobaczmy, czy zdrowy. Zdrowizna, patrzcie. Patrzcie, jaki ser. Patrzcie.
Piękność. I do wiadra. Odszedłem troszeczkę dalej i jest kolejny, ale ten to już jest dorodny, nie? Troszeczkę dalej. Chodź tu, ale jesteś twardy. Patrz, jaki piękny grzybeczek. Piękność. Mamy następnego. Chodź tutaj. Piękny. Oj, cudowne grzybeczki. Patrzcie, jak jest schowany tam ogromny prawdziwek. Bardzo duży. Zaraz go wyciągnę. Tylko jak się do niego dostać? Masakra, tu jest urósł w takich gałęziach, że to jest w ogóle dramat. Nie chcę go popsuć, ale już go prawie ma. Och. Piękny, zobaczcie. Piękny grzyb. Zobaczmy, czy jest zdrowy. Ale wydaje mi się, że na pewno. Zobaczcie, zdrowiutki. Zobaczcie, zdrowiutki. Grzybnie zostawimy w lesie, żeby dalej mogły z tego rosnąć grzyby. W sumie nie wiem, czy z tej grzybni rosną jeszcze jakieś grzybki, ale słyszałem, że warto ją zostawiać. Jest grzybeczek. Mam podgrzybeczka, zobaczcie, jaki jest piękny. Cyk, zdrowiutki i do siaty. Znalazłem jeszcze jednego. Piękności grzybeczek. Obierzemy sobie go na spokojnie. Rozejrzymy się dookoła, czy coś nie rośnie. Po cichutku, na spokojnie. Piękne grzyby. Mówię wam, wybierajcie się do lasu. Po pierwsze, jest świeżutkie powietrze. Tym bardziej, że jeśli ktoś mieszka w mieście. A kolejna sprawa, jest po co. Grzyby są zdrowe, więc jest sens. No, dochodzę właśnie do pomnika. Na razie mam tyle grzybów. I jeszcze w reklamówce. Ale to jest nadal mało. Chcemy więcej.
Pomniczek jest tutaj. Zobaczcie sobie. Oj. Powiem wam, że ciepło zaczyna się robić. Jeśli mam być szczery, panie i panowie, pomnik jest. Ej, taka ciekawostka, pokażę wam. Zobaczcie, jaki dąb. Zobaczcie, jaki dąb. Można się schować, chociaż raczej nie w czasie burzy. Można sobie wejść. Kurde. Zawsze mnie ciekawiło to drzewo. To nie jest dąb. To jest chyba buk czy grab. Idę dalej. Przystanąłem chwilę, mówię, napiję się wody i zobaczcie. Tu moje grzyby. Wszystkie, tam jest siata mieszanych. Tu prawdziwek. Jedziemy dalej. Tutaj prawdziwek. Zobaczcie, piękny. Idziemy dalej. Siedzę sobie, patrzę. I następny. No jest ich sporo, nie? Jeszcze się porozglądam, może coś znajdę. Ale powiem wam szczerze, że jest dobrze. Tego, co wam pokazywałem przed chwilą. Patrzę, jest kolejny. No jest ich chyba już 4, nie? Schyliłem się i zobaczcie, jaki piękny tam stoi. Muszę tutaj na czworakach. Taki piękny prawdziwek. Chodź tutaj do tatusia. Patrzcie, jaki piękny. Uuu, kolejny w tym miejscu. Promienie słońca na niego padały i go zauważyłem. Chodź tutaj. Byczku piękności. Już mam tyle. Tam kozaki. Zobaczcie, ile kozaków. Nie wiem, czy widać. A tam prawdziweczek schowany jest. Tutaj. Za listkiem. Za listkiem. No, tego szukałem bardzo długo. Jeszcze się tu schował. Łobuziak. Patrzcie, piękny. Mam już tyle. Tutaj są prawdziwki, ale duże. Rydze i te sprawy. A tu mam następnego pięknego prawdziwa. Jest coś, coś pięknego. Zobaczcie. Kolejny. Ojejku. Ciekawe, czy uda mi się dozbierać to wiadro. Tyci, tyci, tyci. A tam jest taki malutki, a ten jest większy, zobaczcie. Ten jest większy od tego malutkiego. A tu muchomory. Kurczę. Ale my nie chcemy zbierać muchomorów, tylko takie okazy jesienne.
A, super. A tutaj dwa. Dwa obok siebie. Uff, już niedużo brakuje. Kolejne dwa. Ale mi się już podoba w tym wiadrze. Powiem wam szczerze, że jestem zadowolony. Myślę, że znalazłem już ostatniego grzybka. Zobaczcie. Taki sobie rósł. I to by było na tyle. Starczy tej grzybowej zabawy. Mam grzybów bardzo dużo. Wszystkiego nie nagrywałem, bo co ja bym nazbierał, jak ja bym tylko nagrywał. Ale macie fajny odcineczek. Myślę, że będzie smacznie. Trzymajcie się, oglądajcie. Mam nadzieję, że już będzie z rybami film. Elo!